Mączyński, trzecia linia Bartłomiej Tazbir. Dalszy ciąg kritu, czyli Dariusz Ziętkowski, Marek Skoczylas, Artur Kozłowski, Kamil Grochowski, Bartłomiej Tazbir, Paweł Kamiński i Dariusz Szymichowski. Łącznie czternastu zawodników w dwóch klasach. W klasie Post Classic pięćset osiemdziesiąt widzimy Sebastiana Kapustę w tej chwili na drugim miejscu, Tomasza Dudziaka i Dariusza Ziętkowskiego. Pozostali zawodnicy startują w, klas-, w klasie Classic pięćset. No i zobaczmy, jak sytuacja się ma w stawce zawodników. Zawodnicy jadą zachowawczo, szanują sprzęt, który ma już parę lat i nie atakują się w bezpośredniej walce. A po pierwszym okrążeniu na prowadzeniu bez zmian Marcin Magdzik, Sebastian Kapusta i Przemysław Różyński. Maciej Mączyński zamienił się miejscami z Marcinem. Paweł Lubiński i Tomasz Dudziak bez zmian. Na ósme awansował Kamil Grochowski, na dziewiątym pozostał Dariusz Ziętkowski, na dziesiąte awansował Artur Kozłowski, na jedenaste Bartłomiej Tazbir, Marek Skoczylas, Paweł Kamiński i Dariusz Szymichowski zamykają stawkę. Ich pozycje nie uległy zmianie. Natomiast pierwsza trójka jedzie blisko kontaktowo, mają się w zasięgu wzroku. Pierwsza dwójka będzie walczyła o zwycięstwo do samego końca. Czuję, że jeden będzie naciskał drugiego. Marcin Magdzik będzie naciskał, żeby pozostać na prowadzeniu, a Sebastian, który wystartował z pierwszej pozycji, będzie się starał ją odzyskać. Także no zobaczmy. Bez zmian Marcin Magdzik, Sebastian Kapustka, ale tylko jedna dziesiąta różnicy pomiędzy tymi dwoma dżentelmenami. Przemysław Różyński na trzecim miejscu, Marcin Mączyński na miejscu czwartym. Także pierwsza dwójka naprawdę bardzo kontaktowo, bardzo blisko siebie. Różnice sprzętowe i styl jazdy zdają się nie mieć tutaj większego znaczenia. Obydwaj zawodnicy wyciskają co tylko mogą z klasycznych maszyn. Jadący na trzeciej pozycji w tej chwili Przemysław Różyński ma już bardzo bezpieczną przewagę nad jadącym na czwartej pozycji Marcinem Mączyńskim, ale za to goni go braciej Maciej. Jak się ładnie rymnęło. Walka o szóstą pozycję, blisko kontakt Paweł Lubiński i przechodzący zawodnika po zawodniku Kamil Grochowski. Kamil już zyskał dwie pozycje od momentu startu, a Marcin, Sebastian i Przemysław to pierwsza trójka e, tego wyścigu. Rozpoczęli już w tej chwili trzecie okrążenie. Przypomnę, że będzie na dystansie dwunastu okrążeń.
No i te różnice sprzętowe nie są aż tak znaczące, bo do pierwszego dubla jeszcze na pewno mamy trochę czasu. Natomiast pierwsza trójka w kontakcie, jadący na trzeciej pozycji.